Shiny Pokémony. Rzadkie wersje kolorystyczne znanych nam gatunków z uniwersum Pokémon. Zaczynając od znanego nam z Johto szkarłatnego Gyaradosa, sławnego i popularnego czarnego Charizarda, aż po niesławne, nie różniące się niczym Garchompem czy też Gengarem. Jest wiele różnych Pokémonów, których chcielibyśmy mieć shiny, lecz nie są łatwe do zdobycia od tak. Co prawda możemy zdobyć Gyaradosa w Lake of Rage w Pokémon Gold, Silver oraz Crystal i Ponytę w Pokémon Legends Arceus jako darmowego Shiny Catcha. Ale jednak na resztę Pokémonów są różne metody mające na celu zdobycie tego upragnionego Pokémona, którego tak od dłuższego czasu oczekiwaliście. Właśnie w tym celu chciałbym się z Wami podzielić swoją wiedzą na temat Shiny Huntingu, rozbijając te metody w zależności od gry na wiele odcinków w postaci poradników pod tytułem Polowania na Shiny po naszemu. Zachęcam Was także do aktywnego zadawania pytań w komentarzach oraz jeśli jesteście ciekawi moich materiałów, które Wam tu przedstawiam, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. A teraz, nie przedłużając z tym wszystkim, zapraszam Was na materiał oraz życzę Wam udanej nauki i pamiętajcie, by złapać je wszystkie. Cześć, z tej strony Adiksollo. Jak wspominałem Wam na wstępie, wytłumaczę Wam nieco o tym, czym są Shiny Pokémony, jakie są szanse na spotkanie go obecnie oraz w poprzednich grach Pokémon oraz zaprezentuję Wam w tym materiale szybkie i proste sposoby na złapanie Shiny Pokémona w najnowszej odsłonie Pokémon Legends ZA. Zanim zacznę jednak, chciałbym powiedzieć, że ten film jest dedykowany dla osób, a raczej dla osoby, która chciałaby się nauczyć ogólnie, jak łapać takie shiny, oraz mam nadzieję, że te materiały będą dla tej osoby pomocne i dzięki temu złapie w końcu swojego wymarzonego shiny. A teraz przechodzimy do tematu. W pierwszej kolejności najpierw zacznijmy od tego, czym są shiny Pokémony. Otóż shiny Pokémony są to Pokémony, które wyróżniają się od regularnych Pokémonów wyjątkową kolorystyką, która na ten moment w najnowszych grach Pokémon wynosi 1 na 4096. Gdzie przed wejściem szóstej generacji, czyli Pokémon XY, wynosiła 1 na 8092. Gdzie przykładowo Wam zaprezentuję dwa klipy, gdzie, uwaga, to jest spoiler dla graczy, którzy nie ukończyli większości gry. W pierwszym klipie mamy przedstawionego Belduma, który jest w formie regularnej razem z Metangiem, a w drugiej mamy przedstawionego w wersji Shiny.
Przede wszystkim, zanim weźmiecie się w ogóle za jakikolwiek Shiny Hunty, nieważne w jakiej grze, ja bym radził niektórym się uzbroić w cierpliwość, bo niektóre gry, mimo to, że mają całkiem łatwe techniki, nieważne, czy wy macie full odds, czy macie może na przykład już zdobytego Shiny Charma, należy się uzbroić w cierpliwość, no bo tak naprawdę nie wiadomo nawet, w którym momencie gameplayu nam wyskoczy. Może wyskoczyć nam podczas jakiegoś zwykłej gry, może na przykład jak my odpalimy sobie tą grę, może nawet jak zaczniemy już grać, dopiero po 5 minutach nagle wyskoczy, a my nie będziemy mieli nawet Pokebola, żeby złapać, no nie wiadomo. Ale sama satysfakcja tego, że nawet zdobędziemy jakiegokolwiek shiny, to powoduje po prostu jakąś garstkę euforii w tym wszystkim. Dlatego chcę się z wami z tym wszystkim podzielić, z moim długoletnim doświadczeniem jako zbieracz shiny, no bo inaczej mogę się nazwać po prostu Shiny Hunterem, bo od dłuższego czasu naprawdę zbieram te shiny. Dlatego chciałbym się z wami podzielić moją wiedzą w postaci poradników, gdzie na pierwszy ogień dzisiaj wylądują najnowsze Pokémony Legends ZA. Pierwszą metodą, jaką tutaj teraz zademonstruję, będzie to metoda najbardziej podstawowa, czyli będziemy eksplorować mapę, chodzić po wild zone'ach, ewentualnie do lokacji, które zostaną nam blokowane, dopóki nie usłyszymy pewnego dźwięku w grze. Gdzie przykładowo Wam to zademonstruję. Jesteśmy teraz na Wild Zone 1, gdzie teraz mam zamiar tutaj wejść, przejrzeć każdego Pokemona tutaj po kolei. Widzę tutaj na przykład właśnie takiego Fletchlinga, Bunnelby. Tutaj bodajże dalej będą tego typu właśnie Scatterbugi. Jak coś się patrzy w telewizor, także jakby co to tam wiedzie. Tu jest kolejny Fletchling, tu jest kolejny Bunnelby. Tutaj są dwa Mareepy i przykładowo ten Mareep ma czwarty level. Ten ma piąty level. Teraz jak tutaj się teleportuję znowu, to teraz zaraz pokażę wam ciekawą rzecz. Pokażę wam bardzo ciekawą rzecz, tylko muszę się to załadować. Wchodzę znowu tutaj do strefy. Tutaj jest level. Ma te same Pokémony, ten sam Pokémon. Ten sam Pokémon. Tu jest Scatterbug, to jest Scatterbug. Ale patrzcie to. Tutaj tego alfy tutaj nie było. I jak teraz zauważycie, tutaj się wszystko zmieniło. Nawet tutaj, nawet te Mareepy się trochę zmieniły. Ten ma teraz trzeci level, a ten ma, no ten ma cały czas piąty level. Ale w każdym bądź razie tu się cały czas coś zmienia. To każdy reroll się wszystko coś zmienia. Zmieniają się levele, jest szansa na to, że któryś Pokémon będzie alfą, a jest szansa taka, której Pokémon nawet może być shiny. No i teraz powtarzamy wszystko to samo, czyli znowu teleportujemy się do strefy 1. Przeładowanie tutaj na Nintendo Switchu jest gdzieś około 6,5 sekundy, gdzie na Nintendo Switch 2 w razie co jest 2,5 sekundy, więc na Nintendo Switch 2 trochę szybciej się to reloaduje wszystko, ale mniejsza o to. Wchodzimy do strefy. Teraz patrzcie, tu jest znowu zwykły Fletchling, tu jest zwykły Bunnelby.
Wszystkie zwykłe tutaj są Scatterbugi. Tu jak była alfa, Bunnelby już tej alfy nie ma. Tu jest chyba Weedle, Weedle się ukrył. No i zwykłe, no i zobaczcie. Ten ma piąty, ten ma znowu czwarty. No i w kółko robimy tak, aż w końcu trafimy naszego Shiny. A teraz pokażę Wam przykładowy encounter na Shiny. Na podstawie strefy 20. Mam tutaj pewnego zachowanego Pokemona, którego troszeczkę chowałem specjalnie właśnie na to. I idąc tutaj dalej, wyobraźcie sobie tutaj w ogóle sytuację, że idziecie sobie łapać Pokemony, tutaj macie Roserade, Gardevoir, jeszcze takie tutaj startery, plus dodatkowe startery z Kanto. Idziecie sobie i przykładowo, o, patrzcie, Shiny. A co najśmieszniejsze, pokażę Wam coś ciekawego. Jeśli się obrócę, będę miał pierwszy dźwięk. Ogólnie ten dźwięk zawsze występuje, kiedy ten Pokémon jest gdzieś w okolicy. A teraz będzie drugi dźwięk. Powinien być teraz drugi dźwięk. Jak się podejdziemy. Woda. No i mamy tutaj dźwięk. Widzicie, tak jak widzicie. Shiny tutaj nie dość, że ma widoczny kolor. Słychać dźwięk, że on jest. Oraz dodatkowo zauważymy, że jest obtoczona gwiazdkami, dzięki czemu jest bardzo łatwo odróżnić od innych, że to jest shiny forma. A teraz zademonstruję Wam jeszcze coś fajniejszego. Wyobraźcie sobie sytuację, w której nam on zniknie albo będzie chciał zniknąć. I robimy coś takiego, że teleportujemy się w lokację, w której znaleźliśmy tego shiny. Wchodzimy do tego samego parku i przy okazji też patrzymy, czy też coś innego nie wpadło. Idziemy, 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 idziemy. I proszę. I ten shiny jeszcze z nami został. Następną metodę, jaką będę chciał Wam teraz pokazać, jest to metoda na tak zwaną ławeczkę, czyli benching. Polega ona na tym, że szukamy najbliższej ławki, tak jak tutaj w parku mamy, i siadając na tej ławce, przewijamy czas z dnia na noc, tak jak tutaj mamy tutaj właśnie tą ławkę. Bierzemy sobie kill some time here. Tutaj mamy, że my chcemy tutaj posiedzieć aż do wieczora. Bierzemy tak. I zaraz Wam wytłumaczę w ogóle, o co z tym chodzi. Benching polega na tym, że my podczas przesiadując na ławce z dnia do wieczora oraz tak samo z wieczora aż do kolejnego dnia, zmieniamy, po prostu przerolowujemy wszystko tutaj, co jest dookoła w okolicy. Mamy tutaj na przykład tutaj właśnie takiego Snorunta, tutaj kolejnego Snorunta, Gogoata i inne tego typu Pokémony, które mogą się zmienić w każdej diametralnej chwili, podczas gdy ja sobie tutaj usiądę. Zmienię sobie czas trwania gry z dnia na noc. Teraz przeładowałem grę na nowo. Teraz zobaczycie. Tutaj mi się pojawiło Tutaj się teraz diametralnie nic nie zmieniło, ale siądę jeszcze raz i wam coś pokażę. Teraz sobie przesiedzę do ranka. I teraz zauważymy zmianę, ponieważ się pojawił Alpha Delibird, którego on normalnie tutaj się nie pojawia, tylko on ma na to swoją pewną szansę. Tak jak w poprzedniej metodzie, możemy sobie tak samo tutaj przerolowywać wszelkie Pokemony, aż do momentu, kiedy nie złapiemy albo nie znajdziemy i usłyszymy jakiegokolwiek shiny. I to byłoby w sumie na tyle, jeśli chodzi o wszelkie porady na temat początkowego łapania shiny w Pokémon Legends ZA. Jeśli macie jakieś do mnie pytania, zachęcam oczywiście do zadawania ich w komentarzu, także o zostawienie łapkę w górę i subskrypcję. A ja w międzyczasie będę się z Wami żegnał i mam nadzieję, że rady, które Wam dzisiaj dałem, poleciłem, przydadzą Wam się przy następnych Shiny Huntach i mam nadzieję, że złapiecie swojego wymarzonego shiny, którego chcielibyście złapać. A mi pozostaje tylko jedno, żeby życzyć Wam powodzenia i widzimy się w następnym poradniku. Trzymajcie się. Cześć.